Wiedza, jaką stopniowo gromadzę, będąc mniej więcej w połowie czytania książki Dlaczego śpimy?, autorem której jest Matthew Walker, została wystawiona na próbę ognia w te dni. Zdecydowałem się udać do Warszawy na koncert z rana, po całym dniu pracy do późna. Postanowiłem jednocześnie uraczyć się strategiczną porcją prawie 38-godzinnej głodówki. Do tematu diet, głodówek i żywienia jeszcze będę podchodził ponownie, a póki co sen i chodzenie na piechotę. Uznałem, że skoro w ciągu doby w podróży do stolicy i z powrotem przesiedzę ponad 10 godzin w autobusie, to kalorii zbyt wiele nie będę potrzebował. Natomiast uznałem, że przydałby mi się ruch, zatem zdecydowałem o tym, że będę się poruszał po stolicy wyłącznie na piechotę. Tak też zrobiłem. Przeszedłem ponad 25 tysięcy kroków i około 20 km według mojego zegarka mierzącego kroki. Do tego nic nie jedząc od niedzieli do wtorku. Napawałem się słoneczną jesienią zza okna, a potem haptycznie i zmysłowo człapiąc po Warszawie, zadziwiając się wielkomiejskim zgiełkiem, szalonym tempem życia, cudowną, perfekcyjnie wykonaną na żywo muzyką mojego obecnie ulubionego zespołu muzycznego oraz niezwykłością spotkania z jego muzykami.